Dobra, Byniu, mam nadzieję, że nie jadłeś. To jest kobieta, która robi jedzenie dla trójki dzieci. Część pierwsza. Ona kroi kurczaka bezpośrednio na patelni, a to jest garnek? To jest miska? Ameryka jest dziwna. Gdyby ktoś zastanawiał się, gdzie jest mąż, to zginął w wieku trzydziestu lat na zawał serca. To jest to kurczak z boczkiem, czyli włączymy wieprzowinę i drób. Oj, oparzyła się pani. Wrzucamy drób. Nie wiem, czy są jakieś przyprawy, jak sól, pieprz, słodka papryka, czy coś innego. O, oj, to chyba jakieś magii. Papryka, o, poszła papryka. Aż się trzęsie wszystko. O, nawet jakieś... O, jest sól, jest pieprz, jest czosnek <laughs> chyba. Ona bierze, to jest miska, o Jezus, o Jezus. Ten szkielet to jest właśnie ku pamięci jej męża, to co trzyma jej biust. To jest na sałatkę. Ona robi sałatkę na gorącym. Widzicie, co tam się dzieje pod palnikiem? <laughs> Tam jest drug, tam jest podwieczorek. O mój Boże. Biedne dzieci. To, to, oj, to było mleko? O mój Boże, to przecież to wygląda jak żarcie dla psa. Z całym, z całym szacunkiem dla psów, psy chyba żywią się lepiej. O mój Boże, ile sera. Moje żyły. Co to jest, zupa serowa? Kolejna mi... O mój Boże. Co to jest? To jest jakaś serowa zapiekanka z boczkiem i z kurczakiem. I nie trafi, nie? Coś spadnie jej. Nie, u grubych nic się nie może zmarnować. Dobrze, że nie ma drugiej części. Smacznego.